Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of Poland, Mr. Andrzej Duda.
Panie prezydencie, prosimy o zabranie głosu.
Mr. President, please take the floor.
Ekscelencjo, Szanowny Panie Sekretarzu Stanu, Szanowni Panowie Ministrowie Obrony Narodowej, Spraw Zagranicznych, Szanowna Pani Ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, Szanowna Delegacjo Stanów Zjednoczonych Ameryki, Szanowna Delegacjo Rzeczypospolitej, wszyscy przybyli goście, Szanowni Państwo.
Your Excellency, Secretary of State of the United States of America, distinguished Ministers of Defense, Ministers of Foreign Affairs, distinguished Madam Ambassador of the United States of America to Poland, distinguished members of the U.S. delegation, esteemed members of the Polish delegation, all guests, ladies and gentlemen, Your Excellencies.
Z wielką radością witam pana sekretarza stanu Mike'a Pompeo w naszym kraju, w Polsce.
It is my great pleasure to welcome His Excellency Secretary of State Mike Pompeo to our country, to Poland.
Ta wizyta ma wielkie znaczenie z dwóch powodów. Z powodu praktycznego i z powodu symbolicznego.
This visit is very much important for two reasons, for a practical reason and also for a theoretical reason.
Z punktu widzenia symbolicznego, albowiem pan sekretarz stanu jest w naszym kraju obecny właśnie dzisiaj, w setną rocznicę Wielkiej Wiktorii Warszawskiej, w setną rocznicę naszego zwycięstwa nad bolszewickim najazdem w święto Wojska Polskiego.
And the symbolic dimension is precisely because the Secretary of State of the United States is paying this visit on the centennial of our grand victory, of the victory over the Bolshevik onslaught, also on the day marking the Armed Forces Day of Poland.
W tamtych dniach, w lecie 1920 roku, w ramach polskiej armii służyli także amerykańscy piloci 7. Eskadry, którzy wspierali wtedy obronę Rzeczypospolitej przed bolszewikami.
And in those summer days of 1920, the Polish Armed Forces were also supported by the U.S. airmen from the 7th Kościuszko Squadron, who were also supporting our forces in defense against the Bolsheviks.
I to pozwala nam przejść do tego elementu praktycznego, a mianowicie za moment tutaj właśnie w Pałacu Prezydenckim podpisane zostanie porozumienie o wzmocnionej współpracy obronnej pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi, które przenosi nas w kolejny, jeszcze bardziej wzmocniony etap współpracy właśnie obronnej, militarnej.
And now let me move on to this practical element, namely in a few moments here at the Presidential Palace, we will witness the ceremony of signing of the EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement, between Poland and the United States. And this is going to move us on to the next stage, precisely to the stage of enhanced defense cooperation, military cooperation between our two countries.
Ogromnie cieszą mnie obie te okoliczności. Także dlatego, że stanowią one dopełnienie dwóch deklaracji podpisanej przeze mnie z prezydentem Stanów Zjednoczonych, panem Donaldem Trumpem w czerwcu i wrześniu zeszłego roku.
And I'm delighted with both these aspects because the ceremony of signing of the EDCA is going to be the completion of the two declarations that I signed together with President of the United States, Mr. Donald Trump, in June and in September last year.
Dotyczyły one właśnie współpracy obronnej, a to dzisiejsze porozumienie oznacza ich praktyczną realizację.
And those declarations regarded precisely defense cooperation, whether the agreement that we are signing today means turning those declarations into practice.
W jego wyniku nie tylko będzie w Polsce więcej żołnierzy Armii Stanów Zjednoczonych, nie tylko będzie więcej infrastruktury Stanów Zjednoczonych w naszym kraju, ale także wzmocniona będzie gwarancja, że nasi żołnierze w przypadku każdego niebezpieczeństwa, czy to grożącego Polsce, czy Stanom Zjednoczonym, będą stali ramię w ramię i bronili.
And this is going to result not only in enhanced presence, in having more U.S. troops on our soil and having more U.S. infrastructure also in Poland. It's also going to be an extended guarantee, a guarantee that in case of a threat, our soldiers are going to stand arm in arm and defend against any possible threat.
Krótko mówiąc, oznacza ono wymierne wzmocnienie polskiego bezpieczeństwa i wierzę w to także, że przełoży się na inne aspekty polsko-amerykańskiej współpracy.
So, in other words, it's going to tangibly increase Poland's security. And I also firmly believe that it's going to translate also into furthering other aspects of Polish-US cooperation.
Myślę o tej bardzo praktycznej, o współpracy gospodarczej, która przynosi wymierne korzyści obu naszym państwom i narodom.
And I'm thinking here in very practical terms, namely I'm thinking about economic cooperation, which brings very tangible results to both our countries and both our nations.
Więcej bezpieczeństwa oznacza więcej pewności inwestowania, więcej możliwości rozwijania się gospodarczo.
Because more security means more investment security, and also it affords more possibilities for economic development.
I cieszę się ogromnie, bo w ciągu ostatnich 5 lat współpraca polsko-amerykańska i w dziedzinie obronności, współpracy militarnej, ale także w dziedzinie współpracy gospodarczej w sposób niebywały się rozwinęła.
And I'm really delighted because over the period of the last 5 years, we have witnessed a remarkable development of Polish-US cooperation in the sphere of the defense, the military, and also economy.
Te ostatnie lata to nie tylko symbole, to nie tylko wprowadzenie dla Polaków ruchu bezwizowego do Stanów Zjednoczonych, ale to przede wszystkim ogromne wzmocnienie współpracy chociażby w dziedzinie energetyki.
And over the last years, we have seen not only symbols. We have seen, for instance, the entrance of Poland into visa waiver program. However, we can see also an enormous increase in the economic cooperation.
Ale to także współpraca w wielu innych dziedzinach. To ogromne inwestycje już zrealizowane i zapowiadane przez amerykańskie firmy w Polsce.
However, we are also talking about other spheres which are experiencing a very rapid development. Let me mention the investments, US investments in Poland, those which have already been implemented in our country and those which have only been announced.
Ale co niezwykle istotne, z tej współpracy i wzmacnianej współpracy wojskowej, i współpracy chociażby w dziedzinie energetyki korzystamy nie tylko my, ale niesiemy także bezpieczeństwo naszej części Europy.
However, a point of importance is the fact that it is not only us who benefit from this increased cooperation, military cooperation, energy cooperation. Of course, we are the benefactors, but we are also serving to increase the security of other countries in our part of Europe.
W tym ujęciu militarnym z pewnością oznacza to już dzisiaj więcej bezpieczeństwa dla krajów bałtyckich, więcej bezpieczeństwa dla wszystkich naszych sąsiadów.
And from the military point of view, this increased cooperation translates into increased security for the Baltic states, in the increased security for all the countries in our region.
Ale także i w ujęciu energetycznym w przyszłości będzie to oznaczało więcej bezpieczeństwa również i w naszym regionie, także dla Ukrainy.
However, <clears throat> from the point of view of the energy, this increased cooperation is going to bring more security also to other countries in the region, also to Ukraine.
Wyrażając wielką radość z tego porozumienia, które za chwilę zostanie podpisane, chciałem ogromnie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że to porozumienie zostało wynegocjowane, że powstało.
And once again, let me express my great joy and delight that we are going to sign the EDCA in a few moments. Let me also use this opportunity and extend my very deep gratitude to all those who have contributed with their work and efforts to making it happen.
Ale proszę także, aby pan sekretarz stanu przekazał moje podziękowania panu prezydentowi Donaldowi Trumpowi.
But I would also like to ask you, Mr. Secretary of State, to pass on and convey my gratitude to the President of the United States, to Mr. Donald Trump.
Moje podziękowania i bardzo, bardzo serdeczne pozdrowienia.
Please convey to the President of the United States my words of gratitude and my very warm greetings.
Boże błogosław Polskę, Boże błogosław Stany Zjednoczone Ameryki. Dziękuję.
God bless Poland, God bless the United States of America. Thank you.
Szanowni Państwo, za chwilę będziemy świadkami podpisania w obecności prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy, umowy między rządem Rzeczypospolitej Polskiej a rządem Stanów Zjednoczonych Ameryki o wzmocnionej współpracy obronnej.
Ladies and gentlemen, we are about to witness the signing in the presence of the President of the Republic of Poland, Mr. Andrzej Duda, of the agreement between the Government of the Republic of Poland and the Government of the United States of America on enhanced defense cooperation.
Zapraszam ministra obrony narodowej Rzeczypospolitej Polskiej, pana Mariusza Błaszczaka oraz sekretarza stanu Stanów Zjednoczonych Ameryki, pana Michaela Pompeo, do podpisania umowy między rządem Rzeczypospolitej Polskiej a rządem Stanów Zjednoczonych Ameryki o wzmocnionej współpracy obronnej.
I now invite Minister of National Defense of the Republic of Poland, Mr. Mariusz Błaszczak, and Secretary of State of the United States of America, Mr. Michael Pompeo, to sign agreement between the Government of the Republic of Poland and the Government of the United States of America on enhanced defense cooperation.
Na tym kończymy uroczystość podpisania umowy. Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom.
Ladies and gentlemen, this concludes the signing ceremony. I thank all the participants.
Zapraszam pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę, ministra obrony narodowej Rzeczpospolitej Polskiej, pana Mariusza Błaszczaka oraz sekretarza stanu Stanów Zjednoczonych Ameryki, pana Michaela Pompeo, do wspólnego zdjęcia.
Now I wish to invite the President of the Republic of Poland, Mr. Andrzej Duda, the Minister of National Defense of the Republic of Poland, Mr. Mariusz Błaszczak, and Secretary of State of the United States of America, Mr. Michael Pompeo, for a family photo.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu, dziękujemy mediom.
Thank you, Mr. President. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you to the media.